No dobra, no jako że mamy zdjęty bak i dostęp, to zaczynając że sprawdzę stan świec. W moim motocyklu tu jest jedna niestety pod bakiem, druga jest zdecydowanie lepiej dostępna. Także no jest to bardzo proste. Bierzemy klucz do świec, zdejmujemy kapturek i teraz bardzo, bardzo delikatnie, nie chcemy, żeby chcemy je ukręcić. O, odkręcamy nici idą bardzo naprawdę delikatnie. Przykręcamy je też delikatnie, tylko tyle, żeby była oczywiście szczelna. Także wyciągam świecę. W moim przypadku były założone Denso Iridium. No, tu wygląda w zasadzie jak nowa. Troszkę ją sobie podczyszczę na stole. No i okej, świecę troszkę podczyściłem. Już tutaj nie było za dużej potrzeby. W każdym razie ja posmaruję leciutko smarem ceramicznym, tak żeby nam się tutaj nie zapiekła. Dosłownie kropelkę. To wystarczy. No i teraz najtrudniejsze. Niestety mój <laughs> klucz do świec jest troszkę taki, no, siojowy. Więc o, dobra, skoczyła na swoje miejsce. Dobra, jak już złapię pierwszy opór, dokręcamy lekko. I tyle. Zakładamy oczywiście kapturek. Mocno. W razie potrzeby wymiany, widzicie, jest to bardzo szybkie. Jedyne co tutaj oczywiście przeszkadza bak paliwa, ale w tym momencie troszkę nam ułatwiło sprawę. Dobra, idę do przedniego cylindra. No i tak jak mówiłem, w moim przypadku tutaj do przedniej świecy jest troszkę lepszy dostęp, chociaż i tak do najlepszych nie należy. Tu będzie coś widać. Jest tutaj, także wkładam łapę i patrzymy, jak wygląda przednia. No dobra, no i mamy drugą sztukę.
No, coś fokus chyba nie chce złapać. W każdym razie również bardzo ładna, w sumie nawet ładniejsza niż tamta. Także tak samo. Lekko smaruję gwint smarem ceramicznym wysokotemperaturowym. Zakładam. No i już nie ma tutaj co patrzeć dalej. No dobra, przy okazji, że motocykl jest rozłożony i filterek nam się nasącza, to zajmę się jeszcze jedną rzeczą, którą muszę <laughs> zrobić, bo miałem drobną przygodę w tamtym sezonie ostatnim, wjeżdżając do garażu po dość długim tripie. Możecie sobie zobaczyć na Mazury, to było ponad 700 km jednego dnia, a już byłem mocno zmęczony na koniec i wjechałem do garażu, stanąłem i przewróciłem motocykl na glinianą donicę, przez co no, mam taką oto przygodę drobną. Tutaj jak widzicie pękł błotnik, ten oczywiście fragment mam, no ale trzeba go skleić, poza tym jest no sfatygowany, więc po prostu oddam go do lakierowania i przy okazji do doklejenia tego fragmentu. Fragment gdzieś mam. O, proszę bardzo. Tak powinien <laughs> wyglądać cały błotnik przedni. No, spokojnie do pospawania z tym plastikowy. Także demontuję go i działamy dalej. Prosta sprawa, kilka śrub imbusowych. Zestaw w przypadku motocykla często się przydaje. Najpierw sobie poluzuję wszystkie. Tu błotnik trzyma się na kilku śrubach, ale podobno wyjąć go jest troszkę ciężko z uwagi na tą magistralę hamulcową. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że pójdzie lekko dosyć. Także to są te dwie śruby. Tu jest jeszcze trzecia, ale większy imbus. Dobra. I z drugiej strony tak samo. No i dobra. I zobaczmy, czy tu go coś jeszcze trzyma. On już chodzi luźno.
Jak te tutaj ewidentnie to trzyma. Ale no musi być opcja bez rozbierania hamulcy, żeby go wyjąć. No nie chce mi się w to wierzyć. No, jak to mówią, człowiek uczy się na błędach. Ech, zapomniałem, że tu jest jeszcze taki wspornik tego błotniczka. Także... O ty. O, poszedł. Jego też trzeba odkręcić oczywiście. No bo inaczej dzieje się tak, jak było widać. Po prostu nie można go wyjąć. Twardo siedzą. Nie były odkręcane od nowości. A motocykl nowy nie jest. Dobra. Wyszedł. Ulala. O, widzę, że tu już ktoś był i już go kleił. No nic. Trudno. Grunt, że wyszedł. Także jedzie do naprawy. Będzie ładny, błyszczący. I tyle. O, a to jest ten element, który mi się zahaczyło. Dobra. No sztukę. Przykręcam śrubki, tak żeby ich po prostu nie zgubić. Nie chciałbym ich potem szukać. Sprzątam klucze.
Pora składać jeszcze. Luknę sobie tylko na lagi. Czy tu nie ma jakiś... Jest trochę brudu, ale jest ok. Remont zawieszenia miałem robiony w zeszłym sezonie, także w tym nie będę tego tykał. No i to tyle. Biorę się powoli za składanie. Montuję w takim razie boczne osłony. To ta. No, absolutnie królem dnia są sanki. I z drugiej strony analogicznie. Dobra. Trzymają się. Wszystko jest ok. Oczywiście jeszcze idzie do mycia, bo jest brudny totalnie. Ale tutaj teraz zostało nam zamocowanie tutaj tego pługa. Także jedziemy z koksem. Jak mówiłem, zrobiłem tutaj drobną modyfikację, bo po prostu no tutaj już w zasadzie ze starości te zapinki plastikowe no przestały istnieć. Więc no, doszedłem do wniosku, że pójdę w coś zdecydowanie bardziej wytrzymałego. I tak jak mówiłem, tutaj zmieniłem sobie śrubki na takie imbusy. No dobra, tu lekko sobie przyłapałem. Chodzi o to, żeby mi już po prostu nie uciekał. Że idę na drugą stronę. Tu niestety mam urwane mocowanie, tu zaraz będę mocował trytytkami.
Tutaj jest, także ostatnia. Trochę się namęczyłem, ale bez przesady. Tutaj już powinno oczywiście pójść jak z płatka. Ready. Także, no jeszcze oczywiście zostało nam prawidłowe napięcie łańcucha, także chwila przerwy i również jedziemy dalej. No dobra, tak sobie pomyślałem w sumie, że pokażę, jak przygotowuję do zimowiska, także zobaczcie, jak to wygląda u mnie. Oczywiście używane, w sensie kupiony świeżo co stojaczek na tył, na którym serwisowałem motocykl oraz również przedni. Powoli zakładam wszelkie kufry i sakiewki i tak dalej. Nie chcę, żeby mi się to nigdzie tutaj nie walało po garażu. No i przykrywam oczywiście plandeczką i tak sobie poczeka aż do mycia. No i dokładnie w ten sposób przykryty, zabezpieczony. Nie będzie się kurzył. No, brudził. Jest brudny, więc tutaj powiedzmy, że mniejsza z tym, ale jak najbardziej. No i tak sobie już tutaj dozimuje. A ja w międzyczasie rozpoczynam walkę ze sprzątaniem w garażu. No. Dobra, dzięki wam bardzo. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znaka, czy jesteście zainteresowani takimi filmikami. Jak będę coś robił, no to jak najbardziej mogę nagrywać. Mam nadzieję, że coś było widać. Będę zaraz montował i wrzucę, jak tylko mi się uda. Także no. Bądźcie bezpieczni i zdrowi i widzimy się na szlaku, czy na drodze. Cześć!